Cześć dziewczyny! Z reguły nie odpowiadam na takie komentarze, bo szkoda mi czasu, życia, energii, ale pod tym komentarzem, pod ostatnim vlogiem pojawiło się tyle Waszych komentarzy, tyle Wy miałyście do powiedzenia, że dosłownie kilka zdań ode mnie, jak ja to widzę i co o tym myślę. A komentarz pod ostatnim vlogiem brzmiał tak. Suzy, Twoje podekscytowanie odbiera Ci klasę. Słowa, jakie wylewasz, pozbawione są sensu. Słowotok. Samo Suzy nie świadczy zbyt dobrze. O mnie chyba. A ten odcinek Dno i przechwałki, cóż, widocznie zachwyty większości widzek świadczą o tym, że disco polo zawsze jest na czasie. I to był odcinek, w którym rzeczywiście zachwycam się moją budową, o tym, co tam się dzieje u mnie na budowie, moment wykończenia. I rzeczywiście to był taki odcinek, gdzie byłam bardzo podekscytowana. Ale jak mnie dobrze znacie, to wiecie, że to jest część ja. Że ja mam wpisane w DNA takie podekscytowanie, trochę taką ADHD-owość, trochę taką impulsywność, trochę taką ekspresyjność. I to w moich vlogach widać. I rzeczywiście w ostatnim vlogu tak było. Ale co ciekawe, takie rzeczy ja, jeżeli już, to czytam. Natomiast nie zdarzyło mi się nigdy, żeby któraś z Was podeszła do mnie w Warszawie czy gdziekolwiek i powiedziała: Suzy, Boże, ty nie masz klasy. Suzy, jaka jesteś beznadziejna, taka sraka czy owaka. Nie, na żywo to się nie dzieje. Na żywo z reguły podchodzicie do mnie, niektóre chcą sobie zrobić zdjęcie, niektóre chcą się pochwalić, że kupiły coś z mojego polecenia, niektóre się do mnie przytulają i zawsze to jest bardzo miłe i serdeczne. Więc dla mnie to jest wyznacznik tego, że mnie lubicie, ale też tego, że pod tym komentarzem wiele z Was mnie broniło, bo po prostu ja taka jestem, więc jak mnie poznacie na żywo, spotkacie na żywo, to rzeczywiście no ja coś z tą ekspresją i z tą żywiołowością mam. Ale jak coś złego albo nieprzyjemnego, albo hejterskiego, to tylko piszecie. I ja wychodzę z założenia, i o tym wielokrotnie mówiłam, że jeżeli ktoś wylewa jakieś pomyje na mnie, mniejsze, większe, hejterskie, po prostu jakieś tam uszczypliwości, to ja wiem, że w życiu tej osoby nie wszystko styka, nie wszystko jest ok. I wydaje mi się, i też zresztą Wy to przyznałyście pod komentarzem, w swoich komentarzach, że ja mam prawo <laughs> się cieszyć, no bo to jest mój kanał, to jest mój nowy dom i mam prawo się ekscytować. Bo tylko ja wiem, dziewczyny, Ile łez, ile ciężkich chwil miałam przez te ostatnie miesiące tam na budowie, zastanawiając się, czy ja to wszystko zepnę, finansowo, siłowo i tak dalej. <laughs> To jest nie lada wyzwanie dla mnie ten dom. I właśnie <laughs> siedząc na tych niewykończonych schodach w domu, które zresztą i tak nie wykończę przed wejściem do tego domu i wprowadzeniem się, bo nie mam już kasy na to, a to jest gruby wydatek. Siedząc tam po prostu popłakiwałam sobie niejednokrotnie, bo po prostu bałam się, czy to się zepnie. Więc mam prawo troszkę podekscytować się razem z Wami, bo wiem, że jesteście dla mnie ogromnym wsparciem i też wiele z Was ekscytuje się tym, jak to będzie u mnie wyglądało, więc daję sobie takie prawo na moim kanale, no bo to jest mój kanał, tak? Jeżeli komuś nie odpowiada, to ja sugeruję po prostu machnąć ręką i iść dalej. Nie pisać takich rzeczy, bo to jakby nie wniesie nic do mojego życia i tak naprawdę ja bym się do tego nawet nie ustosunkowała, tylko to, że właśnie tyle dziewczyn tam napisało i broniło mnie w tych komentarzach, za co dziękuję. Także czasami sobie darujmy te uszczypliwe komentarze, bo jakoś na żywo z takimi uszczypliwościami nie miałam okazji się spotkać, a 11 lat już jestem w mediach społecznościowych, czy na Instagramie, czy na YouTubie i jakoś nikt nigdy nie podszedł do mnie i nie powiedział mi, że jestem taka czy owaka. Słuchajcie, ja dużo rzeczy czytam, znaczy może nie ja czytam, ale ktoś mi tam donosi, jakie tam są pisane na różnych takich forach o influencerkach, że ten dom to dostałam, albo że dostałam po rozwodzie ogromne pieniądze i w ogóle ja jestem milionerką, nic z tych rzeczy. I naprawdę, jak Wy sobie czasami piszecie taki komentarz, jeden, drugi, na YouTubie czy tam na Instagramie, to warto najpierw się pochylić i zastanowić, czy ta na przykład osoba może czegoś nie przeżywa w ten sposób, że właśnie się ekscytuje, że właśnie się cieszy tym. Może ma gorszy dzień, po co ją jeszcze dobijać? Dziewczyny, nie tak dawno była, słyszałyście o Soni, dziewczynie, która nie wytrzymała, miała depresję i ogromny hejt na nią spływał na nią. Ja tę dziewczynę poznałam. Ona nie wytrzymała, zrobiła to, co zrobiła. Ja ją poznałam w ogóle przy okazji działań charytatywnych. My się poznałyśmy. Ja czułam, że od tej dziewczyny bije troszkę jakiś taki smutek. I to była właśnie depresja. Mimo że widzicie, chciała pomagać innym. I hejt rzeczywiście na nią spadał cały czas. I widzicie, czasami Taki właśnie jeden niefajny komentarz, no już nawet abstrahując od tego, ale taki naprawdę mocniejszy, no może zaważyć na czyimś życiu, więc warto dwa razy, trzy razy zastanowić się, czy trzeba pisać ten komentarz, czy on zmieni coś w naszym życiu. No nie, a może dobić tą osobę po drugiej stronie. Ja akurat jestem mocna i jakoś tam sobie radzę, choć popłakuję też, ale dziewczyny, ja to mam od Was tyle wsparcia, zarówno tu, jak i na Instagramie. Dzisiaj jakąś tam storkę wrzuciłam, zresztą jeszcze jest, możecie sobie obejrzeć, z szafką tam w kuchni, czy mamy zagospodarować jako cargo. Dziewczyny, ja dostałam <laughs> kilkadziesiąt, jak już nie jest ponad 100 wiadomości, co ja powinnam z tą szafką zrobić. Tyle wsparcia od Was dostaję, tyle pomysłów, więc wiecie, mi jest w ten sposób łatwiej, ale tak samo jak Wy, no miewam takie chwile, że siadam i płaczę, że jest mi smutno. I nie tak dawno, bo dosłownie kilka dni temu usłyszałam o sobie, że jestem najgorszą influencerką, z jaką dana marka pracowała, choć dałam z siebie wszystko, 100% i uważam, że materiał, jaki przygotowałam, jest super, jestem najgorsza. Nie oceniam tej osoby, która tak powiedziała, bo może właśnie ona miała zły dzień. Popłakałam się, fakt, ale wyryczałam się, wiem, że to nieprawda, bo się starałam, bo zrobiłam to jak najlepiej. No i po prostu tak wygląda życie. Wielokrotnie tu mówiłam, że moje życie to nie Instagram, <laughs> że też nie mam lekko. Nie zawsze też na moim kanale, bo też jest mi to zarzucane, że moje vlogi są merytoryczne. Czasami po prostu się nie da, no bo właśnie ta ekscytacja wybija, a ja też, dziewczyny, <laughs> nie zawsze mam czas. No wiecie, trzeba ogarnąć dom, trzeba spiąć, koniec z końcem związać. Jeszcze ta budowa. Ja tutaj też promuję swoje produkty, kolekcje butów, kolekcje ubrań. Wiecie, to jest dużo <laughs> na mojej jednej głowie. Także pisanie takich rzeczy jakby... A mnie to nie rusza, bo dużo bardziej przykre rzeczy mi się przytrafiają. Bo to nie jest tak, że influencerka to dostaje wszystko. Nie, dziewczyny, ja tak samo <laughs> muszę pracować i wcale nie dostałam domu czy jakichś tam świadczeń w prezencie. Nie, ja za to wszystko płaciłam. Także taki komentarz od KJ-FM9RN to jakby niewiele wnosi w moim życiu albo nic nie wnosi, ale dałam znać, że jestem człowiekiem z krwi i kości, że takie rzeczy rzeczywiście są pisane, ale że Że to jest tylko życie. Staram się pracować jak najlepiej, staram się być jak najlepszą mamą, staram się być jak najlepszą influencerką. Czasami mi to wychodzi, czasami się poekscytuję za dużo, czasami używam za dużo rąk, ale po prostu no, jestem człowiekiem, tak? I mogę mieć lepsze i gorsze momenty w życiu. I pamiętajcie o tym, jak będziecie pisać kolejny komentarz jakiejś tam osobie, hejterski, niemiły, uszczypliwy, bo to niewiele wnosi, tylko pokazuje, jakimi my jesteśmy ludźmi. No, to tyle dzisiaj ode mnie. W czwartek widzimy się już normalnie, będzie merytorycznie, będzie ciekawie, także zapraszam.